Dziś wracamy do historii, która ponownie rozpala polski show biznes i budzi ogromne emocje wśród fanów muzyki. Mandaryna, a właściwie Marta Wiśniewska, to postać, której nie trzeba nikomu przedstawiać. Tancerka, piosenkarka, ikona popkultury lat 2000, kobieta, która przez lata była na ustach całej Polski, zarówno z powodu sukcesów scenicznych, jak i kontrowersji. Przez długi czas Mandaryna wybierała milczenie, unikając publicznych sporów i komentarzy na temat dawnych konfliktów ze świata estrady, aż do teraz. W wieku 47 lat Mandaryna niespodziewanie postanowiła przerwać ciszę. W szczerym, emocjonalnym wystąpieniu po raz pierwszy tak otwarcie odniosła się do relacji z jedną z największych legend polskiej sceny muzycznej, Maryla Rodowicz. Jej słowa są mocne, bezkompromisowe i jak twierdzą niektórzy, wręcz szokujące. Mandaryna nie tylko wraca do dawnych wydarzeń, ale także ostro krytykuje postawę Maryli, zarzucając jej brak wsparcia, niezrozumienie oraz niesprawiedliwe ocenianie młodszych artystów. Co dokładnie powiedziała Mandaryna? Dlaczego właśnie teraz zdecydowała się na tak stanowczy głos? Czy to jedynie osobiste rozliczenie z przeszłością, czy może początek nowego konfliktu, który na nowo podzieli opinię publiczną? W tle pojawiają się pytania o kulisy polskiej sceny muzycznej, hierarchię gwiazd, presję mediów i cenę, jaką płaci się za popularność. W naszym materiale krok po kroku przyjrzymy się tej sprawie, przypomnimy kontekst, zacytujemy najmocniejsze fragmenty wypowiedzi Mandaryny i sprawdzimy, jak na jej słowa reaguje środowisko artystyczne oraz internauci. Jedno jest pewne, to wyznanie nie przejdzie bez echa. Jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły i zrozumieć, co naprawdę kryje się za tym głośnym wystąpieniem, zostań z nami do końca. Sprawa, o której dziś mówimy, nabiera coraz większego rozgłosu i wywołuje falę komentarzy zarówno w mediach, jak i wśród fanów. Mandaryna po latach zdecydowała się na szczere i bezprecedensowe wyznanie, które dla wielu osób było prawdziwym zaskoczeniem. Artystka kojarzona z energią, taneczną muzyką i estetyką początku lat 2000 dziś wraca do przeszłości, by jasno powiedzieć, co przez długi czas pozostawało niewypowiedziane. Obecnie Mandaryna przeżywa wyraźny renesans popularności. Coraz cieplejsze reakcje fanów, rosnące zainteresowanie jej twórczością oraz moda na nostalgiczne powroty do muzyki lat 2000 sprawiają, że jej nazwisko znów regularnie pojawia się w mediach. Co istotne, dawne kontrowersje, w tym głośny występ w Sopocie w 2005 roku, który przez lata był symbolem medialnej krytyki, dziś są postrzegane zupełnie inaczej. Widzowie patrzą na nie z dystansem, a nawet z sympatią, dostrzegając presję i realia tamtych czasów.
Na tym tle szczególnie mocno wybrzmiała niedawna wypowiedź Mandaryny, która pojawiła się w programie Answer or Eat na antenie RMF FM. Zapytana wprost o to, kto jest najtrudniejszą osobą w polskim showbiznesie, początkowo próbowała uniknąć jednoznacznej odpowiedzi. Wyraźnie zaznaczyła, że nie chce utrzymywać kontaktów z ludźmi, którzy traktują ją w nieprzyjazny sposób. Nie lubię obracać się w towarzystwie ludzi, którzy nie są mili albo nie mają klasy. To dotyczy także artystów. Nawet jeśli kogoś nie lubią, potrafią się do niego uśmiechać. Dlatego czasem trudno mi stwierdzić, kto mnie naprawdę nie lubi, tłumaczyła na początku, ważąc każde słowo. Jednak po chwili Mandaryna zdecydowała się na szczerość, która odbiła się szerokim echem. Bez wahania przyznała, że pamięta sytuację sprzed lat, kiedy Maryla Rodowicz publicznie wypowiedziała się o niej w sposób, który był dla niej bolesny i krzywdzący. Wiem, że Maryla Rodowicz powiedziała kiedyś coś niemiłego na mój temat, dlatego podaję właśnie to nazwisko. Do dziś to pamiętam, nie wiem, czy ona jest dobra czy zła, ale wiem na pewno, że mnie nie lubi, wyznała bez ogródek. Słowa, do których nawiązała Mandaryna, padły około dekadę temu i były szeroko komentowane w mediach. Wówczas Maryla Rodowicz, uważana za niekwestionowaną legendę polskiej estrady, wyraziła publiczne zdziwienie faktem, że Mandaryna bywa określana mianem gwiazdy. W naszych czasach na ścianie pojawiały się dwie osoby i jedna była gwiazdą. Dziś czytam podpisy pod zdjęciami z imprez i chce mi się płakać. Przepraszam bardzo, ale jeśli Mandaryna jest gwiazdą, to kim ja jestem? Królową gwiazd, mówiła wówczas Maryla Rodowicz, nie kryjąc ironii. Dla Mandaryny te słowa nie były jedynie medialnym żartem czy niewinnym komentarzem. Jak dziś podkreśla, odebrała je jako podważenie jej pracy, wysiłku i prawa do bycia częścią polskiej sceny muzycznej. Jej zdaniem była to wypowiedź, która wpisała się w szerszy problem traktowania młodszych artystów z góry i bez zrozumienia realiów, w jakich funkcjonują. Wypowiedź Mandaryny spotkała się z dużym wsparciem ze strony fanów. W mediach społecznościowych pojawiły się setki komentarzy, w których internauci chwalą ją za odwagę, autentyczność i szczerość. Wielu podkreśla, że po latach milczenia miała pełne prawo opowiedzieć swoją wersję wydarzeń i nazwać emocje, które nosiła w sobie przez długi czas. Czy te słowa zamkną pewien rozdział w historii polskiego show biznesu, czy wręcz przeciwnie, otworzą nowy etap publicznej dyskusji o relacjach między gwiazdami różnych pokoleń?
Jedno jest pewne. Mandaryna już nie milczy, a jej głos dziś wybrzmiewa głośniej niż kiedykolwiek wcześniej. Po ujawnieniu szczerych i bezpośrednich słów Mandaryna, reakcja opinii publicznej była natychmiastowa i wyjątkowo intensywna. Internet wręcz eksplodował komentarzami, a fani obu artystek bardzo szybko podzielili się na dwa wyraźne obozy. Jedni stanęli murem za Mandaryną, inni zdecydowanie bronili Maryla Rodowicz, uznając jej dawne słowa za element szerszej debaty o jakości i definicji gwiazdy w polskim show-biznesie. Zwolennicy Mandaryny podkreślają przede wszystkim jej odwagę. W ich opinii artystka po latach medialnego linczu, wyśmiewania i deprecjonowania w końcu znalazła siłę, by głośno powiedzieć o tym, co ją zraniło. W komentarzach często pojawiają się głosy, że przez długi czas była traktowana niesprawiedliwie, a jej kariera została zredukowana do jednego niefortunnego występu sprzed 2 dekad. Fani przypominają, że Mandaryna była symbolem pewnej epoki, kolorowej, tanecznej, lekkiej. I że właśnie taka estetyka była wówczas potrzebna młodemu pokoleniu odbiorców. Wielu internautów zwraca uwagę, że słowa Maryli Rodowicz, choć wypowiedziane wiele lat temu, miały ogromną siłę rażenia. Według fanów Mandaryny publiczne podważanie statusu innej artystki przez ikonę estrady mogło wpłynąć na jej wizerunek i sposób, w jaki była później postrzegana przez media. Legenda powinna wspierać młodszych, a nie ich ośmieszać. To jeden z najczęściej powtarzających się komentarzy. Dla tej grupy Mandaryna stała się symbolem artystki, która padła ofiarą elitarnego podejścia i braku empatii w branży rozrywkowej. Z drugiej strony fani Maryli Rodowicz nie kryją oburzenia. Ich zdaniem wyciąganie dawnych wypowiedzi po latach jest niepotrzebnym rozdrapywaniem starych ran i próbą budowania zainteresowania wokół własnej osoby. Podkreślają, że Maryla Rodowicz przez dekady budowała swoją pozycję ciężką pracą, talentem i niezliczonymi przebojami, a jej słowa sprzed lat były raczej ironicznym komentarzem do zmieniających się realiów show biznesu niż osobistym atakiem. Obrońcy Maryli argumentują również, że różnica pokoleniowa ma tu kluczowe znaczenie. W ich opinii artystka reprezentuje czasy, w których miano gwiazdy było zarezerwowane dla nielicznych, a droga na szczyt była znacznie trudniejsza. W tym kontekście jej wypowiedź miała być wyrazem frustracji wobec inflacji pojęć, a nie celowym uderzeniem w Mandarynę.
Nie wszystko trzeba brać do siebie, ci piszą internauci, apelując o większy dystans. Szczególnie interesujące są głosy osób, które starają się spojrzeć na konflikt z obu stron. Część komentujących zauważa, że Mandaryna ma pełne prawo mówić o swoich emocjach, nawet jeśli dotyczą one wydarzeń sprzed wielu lat. Jednocześnie podkreślają, że Maryla Rodowicz funkcjonuje w zupełnie innym wymiarze artystycznym i kulturowym, co naturalnie prowadzi do nieporozumień. W tych komentarzach pojawia się refleksja, że problemem nie są konkretne osoby, lecz system, który zestawia artystów różnych pokoleń i stylów, zmuszając ich do rywalizacji zamiast dialogu. Media społecznościowe stały się areną gorących dyskusji, memów, analiz archiwalnych wypowiedzi i porównań karier obu gwiazd. Każda nowa publikacja, każdy cytat i każda reakcja tylko podsycają emocje. Jedno jest pewne. Słowa Mandaryny uruchomiły lawinę, która odsłoniła głębszy problem polskiego show biznesu. Brak wzajemnego zrozumienia, szacunku i rozmowy między generacjami artystów. Dla jednych to odważne rozliczenie z przeszłością, dla innych niepotrzebny atak na legendę. Niezależnie od ocen, reakcje fanów pokazują jasno, że ta historia poruszyła czuły punkt i stała się czymś więcej niż tylko kolejną medialną sensacją. To opowieść o ambicjach, zranionych emocjach i cenie, jaką płaci się za bycie gwiazdą wczoraj i dziś. Relacja między Mandaryna a Maryla Rodowicz nigdy nie była bezpośrednia, bliska ani oparta na osobistym kontakcie. W rzeczywistości ich związek istniał głównie na poziomie medialnym, symbolicznym i pokoleniowym, jako zderzenie dwóch zupełnie różnych światów polskiej sceny muzycznej. To właśnie ta różnica sprawiła, że napięcie między nimi narastało latami, choć przez długi czas pozostawało niewypowiedziane. Gdy Mandaryna pojawiła się na polskiej scenie muzycznej na początku lat 2000, była postrzegana jako produkt nowej epoki. Ery tabloidów, telewizji śniadaniowej, festiwali sponsorowanych przez marki i popkultury opartej na wizerunku. Jej obecność była świeża, kolorowa, taneczna i, co kluczowe, bardzo medialna. Dla starszego pokolenia artystów, wychowanych w zupełnie innych realiach, był to szok kulturowy. Mandaryna nie przeszła klasycznej drogi od festiwalu do festiwalu. Nie była kojarzona z wielkimi salami koncertowymi ani z dorobkiem budowanym przez dekady. Zamiast tego funkcjonowała w świecie nowoczesnego popu, gdzie popularność często wyprzedzała ocenę umiejętności. Maryla Rodowicz reprezentowała dokładne przeciwieństwo tego modelu. Jej kariera była symbolem starej szkoły, wieloletniej pracy, niezliczonych koncertów, prestiżowych festiwali i statusu legendy narodowej.
Dla niej pojęcie gwiazdy miało ciężar, który nie powinien być rozdawany zbyt łatwo. I właśnie w tym miejscu doszło do pierwszego, choć nieformalnego pęknięcia między obiema artystkami. Choć Mandaryna i Maryla Rodowicz nie współpracowały ze sobą artystycznie, ani nie rywalizowały bezpośrednio o te same sceny czy nagrody, media bardzo chętnie zestawiały je jako symbole dwóch epok. Mandaryna była twarzą nowoczesności, Maryla strażniczką tradycji. To porównanie narzucone przez dziennikarzy i komentatorów stopniowo budowało narrację konfliktu, nawet jeśli same zainteresowane nie zabierały głosu. Momentem przełomowym była publiczna wypowiedź Maryli Rodowicz sprzed lat, w której zakwestionowała zasadność nazywania Mandaryny gwiazdą. Choć dla części odbiorców była to ironiczna uwaga, dla Mandaryny stała się ona symbolem lekceważenia i braku szacunku. Jak dziś przyznaje, odebrała te słowa bardzo osobiście. W jej odczuciu nie były one jedynie komentarzem do rynku muzycznego, ale bezpośrednim podważeniem jej miejsca w branży. Warto podkreślić, że Mandaryna w tamtym czasie znajdowała się w szczególnie trudnym momencie kariery. Była intensywnie krytykowana, wyśmiewana i sprowadzana do jednego wydarzenia, występu w Sopocie w 2005 roku. W tym kontekście słowa legendy estrady miały znacznie większą wagę. Mandaryna nie miała wówczas narzędzi ani pozycji, by publicznie odpowiedzieć. Wybrała milczenie, które trwało ponad dekadę. Maryla Rodowicz natomiast nigdy publicznie nie odniosła się bezpośrednio do uczuć Mandaryny ani do skutków swojej wypowiedzi. Z jej perspektywy była to jedna z wielu opinii wygłaszanych na temat kondycji show biznesu, nie zaś osobisty atak. Ta asymetria, jedna strona zraniona, druga nieświadoma lub obojętna, tylko pogłębiła dystans między artystkami. Dopiero dziś, po latach, Mandaryna zdecydowała się nazwać tę relację wprost. W jej narracji nie chodzi o zemstę ani próbę umniejszenia dorobku Maryli Rodowicz, lecz o domknięcie pewnego rozdziału. Opowiedzenie głośno, że słowa mają konsekwencje, nawet jeśli padają z pozycji żartu czy ironii. Relacja Mandaryny i Maryli Rodowicz jest więc historią niedopowiedzianą, zbudowaną bardziej z symboli niż realnych spotkań. To opowieść o różnicy pokoleń, o konflikcie wartości i o tym, jak jedna wypowiedź może na lata wpłynąć na poczucie własnej wartości drugiego człowieka. Dziś, gdy Mandaryna odzyskuje głos i sympatię publiczności, ta historia wraca, nie po to, by eskalować konflikt, ale by wreszcie go zrozumieć. Po publicznym przerwaniu milczenia przez Mandaryna i jej ostrych słowach pod adresem Maryla Rodowicz wielu zadaje sobie jedno zasadnicze pytanie.
Czy po tym wyznaniu ich relacja, nawet ta czysto symboliczna, może jeszcze kiedykolwiek wyglądać tak jak dawniej? A może właśnie definitywnie dobiegła końca pewna epoka milczenia i pozornej obojętności? Warto jasno podkreślić, relacja między Mandaryną a Marylą Rodowicz nigdy nie opierała się na bliskiej znajomości czy regularnym kontakcie. Była to raczej relacja z dystansu, oparta na obserwacji, ocenach i komentarzach, które funkcjonowały w przestrzeni publicznej. Po słowach Mandaryny ten dystans nie tylko się nie zmniejszył, ale wręcz stał się bardziej wyraźny i napięty. Mandaryna, mając dziś 47 lat, mówi wprost, że nie oczekuje przeprosin ani próby pojednania. Jej zdaniem najważniejsze było wypowiedzenie na głos tego, co przez lata ją uwierało. To wyraźna zmiana w jej postawie. Z osoby, która unikała konfliktów i wybierała ciszę, stała się artystką świadomą swojej wartości, gotową nazwać emocje i konsekwencje cudzych słów. W tym sensie jej zachowanie po wyznaniu jest spokojne, ale stanowcze. Nie atakuje dalej Mandaryna, czyli Marta Wiśniewska, to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej dyskutowanych postaci polskiej popkultury przełomu XX i XXI wieku. Jej kariera nie była klasyczna ani przewidywalna, ale właśnie dzięki temu na trwałe zapisała się w historii rodzimego showbiznesu. Swoją drogę artystyczną Mandaryna rozpoczęła jako tancerka. Już w latach 90. była ceniona za energię, wyrazistość sceniczną i nowoczesne podejście do choreografii. Przełomem okazała się współpraca z największymi nazwiskami polskiej sceny muzycznej oraz obecność w telewizji, która szybko uczyniła ją osobą powszechnie rozpoznawalną. Jej styl, dynamiczny, odważny i inspirowany zachodnimi trendami, wyróżniał ją na tle ówczesnych artystek. Na początku lat 2000 Mandaryna zdecydowała się na krok, który wzbudził ogromne emocje. Rozpoczęła karierę muzyczną. Jej debiutancki album Mandaryna.com z 2002 roku okazał się sukcesem komercyjnym i wprowadził ją do mainstreamu jako wokalistkę pop. Utwory takie jak Here I Go Again czy Every Night stały się tanecznymi hitami klubów i imprez. A sama Mandaryna była jedną z najczęściej zapraszanych gwiazd festiwali i programów telewizyjnych. Kolejne lata przyniosły następne wydawnictwa, w tym album Mandarynkowy Sen, który umocnił jej wizerunek jako artystki kojarzonej z muzyką taneczną i estetyką pop lat 2000. Choć jej kariera wokalna spotykała się z mieszanymi opiniami krytyków, nie można jej odmówić ogromnej popularności i wpływu na kulturę masową tamtego okresu. Mandaryna stała się symbolem epoki, kolorowej, odważnej i nastawionej na rozrywkę.
Po okresie intensywnej obecności medialnej artystka stopniowo zaczęła wycofywać się z pierwszego planu. Skupiła się na tańcu, choreografii oraz pracy z młodszymi artystami. Była jurorką i trenerką w programach telewizyjnych, gdzie dzieliła się doświadczeniem scenicznym i sceniczną dyscypliną. W tym czasie zyskała nowy szacunek jako mentorka i profesjonalistka zza kulis. W ostatnich latach Mandaryna przeżywa wyraźny powrót zainteresowania jej twórczością. Nostalgia za muzyką lat 2000, powroty dawnych hitów i zmiana perspektywy odbiorców sprawiły, że jej dorobek oceniany jest dziś łagodniej i bardziej kompleksowo. Dla wielu fanów Mandaryna nie jest już tylko postacią kontrowersyjną, ale ważnym elementem historii polskiego popu. Jej największym osiągnięciem pozostaje fakt, że mimo krytyki i trudnych momentów nie zniknęła z kulturowej pamięci. Mandaryna udowodniła, że kariera artystyczna może mieć wiele etapów, a sukces nie zawsze mierzy się jedynie opinią krytyków, lecz także wpływem na całe pokolenie odbiorców. Nie eskaluje konfliktu, ale też nie wycofuje się z tego, co powiedziała. Zachowanie Mandaryny po medialnej burzy pokazuje, że traktuje ona swoje wyznanie jako zamknięcie, a nie początek wojny. W wywiadach i komentarzach nie wraca obsesyjnie do tematu, nie prowokuje kolejnych wypowiedzi. Skupia się na swojej obecnej popularności, koncertach i pozytywnym odbiorze ze strony fanów. To jasny sygnał. Powiedziała, co miała do powiedzenia i idzie dalej. W przypadku Maryli Rodowicz sytuacja jest bardziej złożona. Każda ewentualna reakcja, czy to obrona, czy próba złagodzenia tonu, będzie teraz analizowana pod lupą. Milczenie również jest komunikatem, który utrwala dystans i potwierdza, że relacja nie wróci do stanu sprzed lat, no bo taki stan w praktyce nie istniał. Czy więc jest jeszcze jak dawniej? Odpowiedź brzmi nie i być może nigdy nie będzie, ale jednocześnie nie musi to oznaczać otwartego konfliktu. To raczej trwałe rozdzielenie dwóch światów, dwóch wrażliwości i dwóch pokoleń polskiej sceny muzycznej. Mandaryna odzyskała głos i spokój, Maryla Rodowicz zachowuje swoją pozycję i dystans. Ich drogi biegną równolegle, ale już bez iluzji wzajemnej neutralności. Ta historia pokazuje jedno bardzo wyraźnie. Czas nie zawsze leczy rany, jeśli nie zostaną one nazwane. Mandaryna to zrobiła, a to sprawia, że po tym wyznaniu nic nie jest już takie jak wcześniej, nawet jeśli na zewnątrz wszystko wygląda spokojnie. Na zakończenie tej historii jedno jest pewne. Słowa, które w wieku 47 lat wypowiedziała Mandaryna, na zawsze zmieniły sposób, w jaki patrzymy na dawny konflikt i relacje w polskim showbiznesie. Przerwanie wieloletniego milczenia nie było impulsem ani chęcią